Tym razem jadę do Yangshuo. Dlaczego jestem w taksówce? Prosta sprawa. Wyobraźcie sobie, że pociąg kosztuje 250 juanów, a taksówka tylko 200. Powiedziałbym, że aż tyle, ponieważ w porze, w której Chińczycy zazwyczaj jedzą sobie obiad, taksówki są droższe. Tak więc można taksówką się wybrać taniej niż pociągiem, dlatego z tego skorzystałem. Co jest ciekawego w Yangshuo? Zobaczymy. Pierwszy rzut oka i już mogę powiedzieć, jak się czuję. Środek sezonu Weba. Jeżeli wiecie, jak tam jest na deptaku, to tutaj jest dokładnie tak samo, czyli kocioł, mnóstwo ludzi, ale po prostu to są tłumy, dzikie tłumy. Wszędzie knajpy, wszędzie żarcie. To, gdzie teraz idę, to jest główna ulica, taki deptak właściwie. No nie chciałem, powiem wam szczerze, jechać teraz tutaj. Natomiast tak się wszystkie plany potoczyły, że jestem. Czy żałuję? Nie wiem. <laughs> Nie żałuję raczej, bo czego by tu żałować? Raz się żyje, pamiętajcie, tylko jeden raz. Macie jedno podejście, jedną próbę. Jak ją wykorzystacie, to wasze. Jak nie wykorzystacie, to będziecie psioczyć do końca życia, że coś wam nie wyszło. To było pieruńsko ostre, no ale spróbowałem. Żyję, przeżyłem, więc nie jest źle. <laughs> Dałem radę. Jezu, ale to było straszne. Teraz hello! <laughs> I nie wiem, co to było, a co mi dała kolejne? <coughs> Chyba muszę to czymś przepić. Naprawdę muszę to czymś przepić. To miejsce jest nastawione na 100% dochód z turystyki. Jest tutaj bardzo ładnie, jest tutaj ślicznie.
Ale mówię wam, jeżeli szukacie miejsc, które naprawdę są prawdziwie chińskie, a nie nadmuchane, to nie warto tutaj przyjeżdżać. Chyba że kręcą was takie właśnie klimaty jak Łeba podczas sezonu albo Zakopane. Dużo prac rękodzielniczych, naprawdę dużo. Kolejne sklepy się otwierają. Dzwoneczków jest tutaj też co niemiara. Wszyscy dzwonią, wszyscy krzyczą. Wszędzie gra muzyka. Różna muzyka. O, zobaczcie ile pędzli. Coś dla mnie. W końcu maluję obrazy, jakby nie było. Zobaczmy, jak on to robi.
第二页放在那里好久都没练，静静写下诗篇，等待从大海的另一边，却被季风也线。You know，爱所谓写生命线。
Nie umiem grać, słuchajcie, na bębnach, ale co tam. Troszkę sobie popukałem. Ale ogólnie rzecz biorąc jest naprawdę ślicznie. Sami zresztą spójrzcie. Idę, idę, idę. Patrzę, że wisi niemiecka flaga. No i pytam się gościa, dlaczego jest niemiecka flaga. A potem patrzę, że ja się pytam w sumie białego człowieka. A on mówi, no bo ja jestem z Niemiec. A my jak to jesteś z Niemiec? No tak, to jest niemiecka knajpa. No ja mówię, tutaj? No tutaj. Bo jak niemiecka knajpa, to musi być kiełbasa. Jezu, jaki ja spragniony jestem kiełbasy, słuchajcie. Kiełbasy i kawy z mlekiem. Co jest za mną? Starbucks. Nie to, że reklamuję, tylko wiecie, jestem w Yangshuo. Najpierw poczułem zapach, myślałem, że już mi odbiło. Nie no, czuję kawę. Tak, ja chcę się napić kawy. Dostałem kawę. No w końcu trafiłem do Airbnb. Zostawiłem właśnie plecak przed chwilą. Chciałem wam tak na szybko pokazać, jak to wygląda, bo mam bardzo, bardzo sexy łazienkę. To łóżeczko, tak, to jest łóżko, wiadomo. A ja stoję przy drzwiach. Łóżko, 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 łóżko. Telewizorek. To ja, zmęczony, ale szczęśliwy. Siema. Tutaj jest umywalka. Widok z okna.
Powiem wam, że widok z okna jest zarąbisty. A zaraz wam powiem dlaczego. Ponieważ na dole nie ma żadnej ruchliwej ulicy, a to oznacza, że będzie można się wyspać. Tak. Lewo. Teraz widok na prawą stronę. Super, naprawdę, słuchajcie, dla mnie bomba. Pierwsza klasa, ponieważ będzie można się wyspać. A to wiele znaczy, naprawdę, bo przecież Chińczycy mają w zwyczaju, że wszędzie jest trąba. Nit, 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 no ale to non-stop, non-stop. No dobra, ale mówiłem coś o sexy łazience, tak? No to uwaga, moi drodzy, wchodzimy do łazienki. Dlaczego jest taka sexy? Uwaga. Łazieneczka, tak? Jesteśmy w środku. Robi się bardzo, bardzo intymnie. Aż w pewnym momencie okazuje się, że mamy okno. A po drugiej stronie ktoś nas może oglądać, jak myjemy swoje zakamarki. E? Mega, co? <laughs> Jakbyście chcieli skorzystać z Airbnb, to poniżej macie link, warto skorzystać, stówa piechotą nie chodzi. No dobra, koniec tego gadania. Shower i wieczorową porą wyjdziemy na Yangshuo. Witajcie, moi drodzy, jest wieczór. Miasto zaczyna życie.
我的呼吸在玻璃窗上，好久没流眼泪，应该流到哪里？我们的乐手老师蔡哲最擅长弹接下来这首歌，叫做《爱要坦荡荡》。之所以坦荡荡，他已经失恋过很多次了，就是他每次失恋都会心里坦荡荡。
Co tu się nie dzieje? Wszędzie kakofonia dźwięków, wszyscy grają. Jak nie na żywca, to grają po prostu, żeby grać. Ja sam chyba zaczynam krzyczeć, nie wiem, czy będzie mnie w ogóle słychać. Ale jeszcze w życiu nie przeżyłem takiego koszmaru, po prostu kakofonia jest absolutnie wszędzie. Jeżeli kogoś kręci takie łupu cupu, to Yangshuo jest dla niego. O Jezu, jakie tu dziewczyny chodzą, ja wam mówię, o kurcze. To wieczorem to się robi taki lans, że o kurde.
加油！我你现在才喊60米啊，我可以喊到88米的。来，把眼镜戴起来再喊一个，可以吧？我这是网络。
Jeszcze takich tłumów nie widziałem, no chyba że na jakimś super koncercie. Ale tutaj nie ma żadnego koncertu. Za chwilę gardło sobie zjadę, bo ja po prostu krzyczę. Tutaj tyle decybeli idzie, każdy coś robi, każdy gra. Tego się nie da opowiedzieć, to jest po prostu wszędzie, słuchajcie, absolutnie wszędzie. A ja wyszedłem coś zjeść, bez szans. Chyba najłatwiejszą rzeczą, którą wymyślę, to będzie kupić sobie coś na szybko do domu. Ale weź tu coś kup! Jest.
去是吧？走马了还不赶紧走？来，来看一下吧，还有2分钟。
小朋友跑了。
来这边走一下，这边看一下，这边查一下，你见识一下，了解一下。免费品全免费，包邮，有买有送，有买有送。
一起光辉岁月。最后感谢来自我们的资深打手，来自深圳。
Słuchajcie, moi drodzy, jestem dalej na tym deptaku. Tutaj się bardzo dużo rzeczy dzieje. Skróciłem selfie sticka. Wiem, że będzie mnie więcej, ale też może i będzie więcej do pokazania. Zobaczmy, co mają ciekawego do sprzedania. Raz się żyje. Gościu, to chcę? Okej. Jeden. Aha. A, poproszę. No to, moi drodzy, dostałem właśnie skorpiona robionego na głębokim tłuszczu. Teraz należałoby go zjeść. Dobry. Skubany dobry. A tutaj było trochę ciszej. To nie będę krzyczeć, to wam powiem, jak smakuje. Jak słone paluszki. Kosztował 30 juanów. Jak słone paluszki. Warto. Bardzo dobre. Ja mam ochotę na robactwo. Znalazłem zakątek ciszy i tu jest jeszcze światło. Przed chwileczką sobie kupiłem karaluchy do jedzenia. Kosztowały 35 juanów. Całą miseczkę mam. W końcu mogę sobie coś zjeść. Tutaj postawimy, żebyście mieli pojęcie, co ludzie robią. No więc mamy robactwo. Tutaj takie fajne karaluszki sobie są. Tak? I teraz jak to smakuje. <clears throat> Znacie mnie. Ja tam nie lubię prostych wyzwań. No, skorpion smakował super. A teraz jak smakuje taki karaluszek? No zobaczmy.
Dobry jest. Poważnie. No na ostro mi zrobił. Mówiłem, że mi robił na ostro. No. I są chrupkie. Są chrupkie. Śmieję się, karaluchy. Świerszcza. Karaluchy. Główka trochę twarda. A ogólnie? No, dobra. Powiedzieć wam, jak to smakuje? Ja bym to porównał do chipsów. Tak, do chipsów. Naprawdę. Takich na ostro. Jak ktoś lubi pikantne chipsy, to taki karaluch jest. Co ja z tym karaluchem? To taki świerszczyk jest idealną przekąską.